Cześć. Wybrałem się dzisiaj do lasu troszkę postrzelać. Mamy tutaj C M zero trzydzieści siedem, G C szesnaście Wild Hog siedem, no i C M zero czterdzieści i. Chcę sobie porównać, jaka jest różnica między tymi dwoma, które są stokowe, a tym kałachem, który trochę ma tam porobionych rzeczy. Chcę po prostu też zobaczyć, jak te dwa karabinki strzelają teraz na stoku, bo mam zamiar je troszeczkę zdownować, zmienić sprężynę, żeby bardziej do C Q B się nadawały. Chcę też zobaczyć, na których kuleczkach najlepiej będzie się zachowywał który karabinek. Mamy dwudziestki, dwudziestki trójki, dwudziestki piątki, dwudziestki ósemki. Wszystkie platinumki, bo ostatnio filmik, co tam testy kulek robiłem, to stwierdziłem, że z tych tak w miarę najfajniej mi się strzela. I mówiłem, że muszę zrobić testy bardziej takie polowe, czyli nie na statywie, a tak po prostu z łapy strzelanie do tarczy i tak też sobie zrobimy. Tu mamy tarczę mniej więcej sylwetki człowieka na dwudziestu metrach, tam jest na trzydziestu, tutaj, tutaj widać ją i tam jest na czterdziestu metrach. Chcę sobie po prostu wybrać kulki, na których to najlepiej będzie, chodzi mi o kulki o gramaturę, na których najlepiej będzie banglać który karabinek. Także zaraz sobie schronujemy i będę sobie strzelał. No lepiej latają niż dwudziestki. Jeszcze troszeczkę podreguluję hopka, bo chyba troszkę za bardzo do góry lecą. No i powiem wam, że no zdecydowanie lepiej na tych kulkach. O kurwa. O jest. Leci gdzieś w prawo, potem w lewo. Nie no, tragedia. Ale beznadziejnie strzela, ja pierdzielę.
Nie, no te kulki w ogóle prosto nie lecą. Uciekają gdzieś lewo, prawo. Dobra, zobaczmy cięższe kulki. Kurwa. Straszny rozrzut. No nie, żenada. Nie wiem, czy to w kamerze widać, ale po prostu te kulki, kurwa, tak losowo latają. Lewo, prawo, kurde. Ech. Dobra, sprawdzimy jeszcze dwudziestki ósemki. No kurwa, skręcają gdzieś w lewo, ja pierdolę. Istna losowość. No bez problemu. Pudło. Teraz w banie. Pudło. Ale zdecydowanie lepiej niż na zero dwadzieścia trzy.
Tak jak było do przewidzenia, ten naj, najsłabszy kałaszek najlepiej radzi sobie na dwudziestkach trójkach. Najlepiej mi się w nim strzeliwuje w cel na dwudziestkach trójkach. Na M C na dwudziestkach piątkach, na tym drugim kałachu na dwudziestkach ósemkach. <laughs> Mimo wszystko jestem troszeczkę rozczarowany tym moim długim kałachem, dlatego że na tych czterdziestu metrach tak strzały nie są takie powtarzalne. No, te czterdzieści metrów to już, to już jest taki maksymalny zasięg skuteczny, że tam przy mala, małej korekcie no jestem w stanie wcelować w, powiedzmy, że tam w obrys człowieka, tak, ale no te kulki nie lecą w to samo miejsce. Najbardziej jednak jestem rozczarowany M-ką, bo po prostu te strzały są totalnie losowe. No, każdy strzał, każda kulka leci w zupełnie, za każdym razem w inną stronę. Lewo, prawo, góra, no po prostu chaos. A ten najmniejszy kałaszek najfajniej się sprawdza, gdyż nawet na te czterdzieści metrów jestem w stanie w miarę bez problemów jakichś większych wcelować też w obrys, w obrys człowieka. Natomiast no te dwa, no kurczę, no tak, no nie jestem do końca zadowolony. Nie, myślę, że tutaj to jest kwestia po prostu gumki, że tutaj coś się dzieje z gumką albo z komorą, że trzeba już to, to może komorę wymienić, może już po prostu się rozregulowywuje hop-up i może to jest powodem, że tak nie za każdym razem te strzały są takie powtarzalne. Ale M K, ja nie chcę znowuż mówić, że, że, że nie, nie chcę, żeby to wyszło tak, że ja Cymę chwalę, a G and G jest do dupy. Bo, no, bo generalnie jeśli chodzi o jakość wykonania, spasowania elementów, no to tutaj ta replika, no kurwa rządzi, no po prostu jest zajebista w porównaniu do Cymy, to, to kurwa no jeszcze nie miałem tak dobrze wykonanej, spasowanej repliki. Stwierdzam, że chyba w tym jednak nie będę wymieniał sprężyny. On za fajnie strzela, żeby tutaj coś modyfikować. Tutaj zmienię już i tak chujowo strzela i tak. To zrobię go do C kuba. Tego zostawię dla dzieciaka.
Uff, a z tym nie wiem. Na razie sobie będzie. Może pomyślimy, żeby go na H P przerobić. <laughs> Dobra, chyba wszystko na dzisiaj. Idę sobie jeszcze potestować małe pistoleciki. Zobaczyć, jak się, ile tam mocy generują. Jak wszystkie razem do kupy wezmę i zliczę F P S-y, to pewnie będzie, będzie prawie jak, jak ten kałach, nie? Dobra, trzymajcie się, do następnego.